Hej!
Dzień dobry. Trzy blondyny.
Triple.
Triple.
No.
Nie mylić z tryplem.
Kiedyś pracowałem w takiej pizzerni i właśnie opowiadał barman.
A, to tam gdzie miałeś te wypieki?
No, i opowiadał barman, że no w tych dzisiejszych czasach jak się idzie na dziwki, no jak się idzie na dziwki, to nie wiadomo, co się trafi, czy to hifa, czy kurwa kuś ten.
Ja poleję.
A mówi, że kiedyś to się najwyżej wracało z dyskoteki i chłopaki gadali, co dostałeś. No ja trypla, a ty, no ja mędy. I czasem przychodził koleś, miał tak zwany pakiecik. <laughs> Miał trypla i mędy.
<laughs> No bez kitu.
Więc my tu dzisiaj z tryplem tylko startujemy. Z tryplem z
Browaru Cornelius.
Corneliusa, 8% alkoholu.
O!
Ładne dziewczyny i co najważniejsze, słuchajcie, tu jest taki medalik. Medalik, który powoduje, że samo piwo nie może być niedobre, bo medalik to jest pierwsze miejsce z chmielaków krasnostawskich. Piwa w stylu belgijskim o ekstrakcie podwyższonym powyżej 14 BLG.
No jakoś ciekawie to nazwane, nie? No, na Chmielakach wygrać z perlicą, z perełką naszą kochaną, to już samo w sobie coś oznacza.
Nie jest łatwo. Nie jest. Już miał drożdże, no bo to Belgique.
Lej z drożdżówą, tak, lej z drożdżówą, lej z drożdżówą. To jest, powiem ja wam, że to jest jedno z pierwszych piw takich innych niż jakieś lagery, które piłem.
Ale w ogóle no, łatwo dostępne.
W Polsce. Nie?
Zobaczcie, jaka jest różnica w umiejętności.
Jest łatwo dostępne i tak nie widzicie, łatwo dostępne.
A i tak nie widzicie.
Jest w ogóle chyba jedno z pierwszych piw w Polsce takich ogólnie dostępnych, które miały taką ładną, wyróżniającą się etykietę, nie?
No etykieta jest do dzisiaj nieśmiertelna.
Z tymi... No. A co w tym piwie?
Nic.
Piwie jak w piwie.
Piwo jak piwo.
Kto to tak w ogóle małe piwa na dwóch? Co to za jakaś dziwna atrakcja?
Pojeby.
Nie jeździć, o, nie otwierać kluczem, nie otwierać brzuchem.
Tak. O, chmielone Cascade między innymi, pomarańczą skórką i zielonymi ziarnami kolendry.
O proszę. No i co?
No to tak. No czuć.
No pewnie.
No.
No. Naprawdę fajny belg.
Sulimar producentem, browarna 5. Słody to pelznicki, no.
Ja pamiętam, że to... No mów, mów.
Pilzneński, wiedeński, pszeniczny, a marynka, lubelski i Cascade to są chmiele.
Pilzniński.
I skórka jeszcze, i ziarna kolendry i drożdże.
I wszystko to czuć. Marynka, zwłaszcza czuć marynkę.
Ale ja to piwo zapamiętałem, że ono było jakoś tak bardzo mocno alkoholowe. A to nie jest. To jest przyjemne. Ten alkohol grzeje gdzieś tam w przełyk, ale...
Może piłeś ciepłe bardzo.
Nie, chyba nie.
No bo 18 ekstraktu, sporo, 8% alkoholu. Naprawdę fajne, bo wyraźnie czuć te pomarańcze.
No. Jest ten też fajny, ten bardzo mi się podoba ten akcent gumy balonowej w tych belgach takich, nie?
Mhm.
Fajny, też jest. Kurczę.
Kurwa, spoko piwo.
Mhm.
Jak z taką dostępnością, bo one są na CPN-ach dostępne.
No tylko, że ono wcale wbrew pozorom nie jest takie tanie jak na zwykłe piwo, takie dostępne wszędzie, bo ono kosztuje z piątala to lekką ręką.
Tak? No ale to, bo ja wiem, czy to nie jest złe.
Za to 0,3. No ale umówmy się i tak, no. Nie ma podejścia cenowego do kraftów. Spoko.
Polecam.
Hmm?
Kaleta.
Nazywam się Żanet Kalyta. Jestem położną z wieloletnim doświadczeniem.
Jak chcecie komuś polecić piwko jakieś inne niż pije ktoś na co dzień, to
No ja na przykład do mnie przyszedł kiedyś kolega Mariuszek z bloku obok, pozdrawiamy.
jedyny twój.
No jeden z niewielu.
No.
I nie miałem za bardzo nic w domu, a wiedziałem, że on gorzkich nie lubi. Dałem mu komesa i to chyba kwadrupla.
Ale to komesy to są takie hardkorowe, nie?
Wywalił 4. I był zachwycony.
Nie trzyma nam się gadka. Tak? No to cztery kwadruple to też bym był zachwycony.
Wywalił 4, bo był zachwycony faktem. Znaczy w ogóle super mu smakowało.
A przez balkon wyszedł, czy?
Nie no, drzwiami go wyprowadziłem. Smakowało mu i było jeszcze tak, że mówił, że nie jest gorzkie, że jest słodkie, jest miłe, jest sympatyczne.
No. Ale już te komesy to w ogóle one są tak alkoholowe. Chyba że dałeś mu te wyleżane tutaj stąd.
Nie, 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 takie zwykłe ze sklepu. Z Lidla jeszcze przy okazji one były, bo miałem ich dużo, bo w Lidlu było promo na to.
No tak.
No to już jakiś czas temu.
Tak był taki
No i dziabnął i super. I to tak samo.
I zadowolony.
No.
Tu też będziecie zadowoleni.
I Mariuszek po tym i teraz z bliźniakami w ciąży jest.
Triple.
W sensie nie, że obie bliźniaczki zapłodnił, tylko żonę swoją i ona będzie rodziła mu bliźniaczki.
No.
This is my twin sister. Her name Fuck You. Fuck you. Fuck me.
Dziewczęta.
Po kwadruplu, tak?
Po kwadruplu.
Czyli po triplu to co? Półtorej dziecka się komuś urodzi.
Nie, może dwujajowe.
Albo. Ale fajne te blondyny, nie?
No. No, fajne. I takie ze smakiem, nie?
No.
Nie takie, że goła dupa, tylko o ta w ogóle pin-up taka na dole.
Tak, takie. Zgadza się.
O ta dziewczyna po środku to taka najbardziej luzacka, że na plaży. No a ta trzecia taka to z tatuażami fajna, też taka nieśmiała trochę.
Fajne dziewuszki.
No fajnie.
Fajne, fajne, fajne.
No dobra.
No ten Cornelius to dalej teraz idzie jakimś takim, nie? Przeciera szlaki, bo to z Corneliusa było to halloweenowe takie w puszce, nie?
Mhm.
Oni wypuścili potem, do dzisiaj stoi u mnie w lodówce, nie mogę go jakoś przymierzyć się do niego, jakieś korzenne, czy z tej samej serii co Halloween, tak samo taka sama pucha.
Halloweena? Tak?
Muszę ją tu przynieść kiedyś, no. I bo jakoś nie mogę do niej podejść, a tak samo zajebista. Kiedyś dziabniemy.
No ja pamiętam kiedyś piłem Corneliusa Porter. Pierwszy i ostatni raz. Był tak słodki, że nie dało się go dopić. Znaczy ja nie mogłem.
To mi by smakowało, to mi by smakowało.
Nawet Team Słodyczka by chyba nie mógł.
Nie? Nie.
Kurwa, straszny był. Ale no trzeba będzie zrobić pewnie drugie podejście.
Słuchajcie, no i tyle z naszej strony.
Fajno. Jak jesteście, słuchajcie, pierwsza w nocy, jedziecie zjebani z roboty, zajeżdżacie na Orlen, powiedzmy, i chcecie sobie kupić jakieś piwko, żeby sobie to piwko, tak, dobrze zasnąć, to będzie idealna propozycja.
Dobrze zasnąć, nie?
Znajdziecie to piwo na stacji, 8 V zrobi swoje, pójdziecie spać.
Mówicie do kasjerki, że jest ładna. Poproszę tripla.
No.
A ona: ale ja już jestem po leczeniu. Nie mogę panu pomóc.
Ono tak jest, z bułką bawarską czy zwykłą. Dziękujemy. <laughs> Nieważne.
No i wyzerowane.